Kto się od kogo i czego nauczył Germanie Skołoci Serbomazowie Słowianie. Opublikowano 28 sierpnia 2009 roku przez Białczyński. Kto się od kogo i czego nauczył Germanie Skołoci Serbomazowie Słowianie. Panuje u nas przekonanie, że wszystko przychodzi z zachodu, jeżeli nie z Rzymu w starożytności, to z Anglii, Francji, Niemiec w czasach nowożytnych. Na 100% prawdziwe jest jednak inne twierdzenie: najgłębsza głębia mądrości ulokowana była w państwie środka, Kitaju, Kutaju, Czytaju w angielskiej wymowie China, a przebywali w nim i sąsiadowali z nim Skołoci, Serbomazowie, Mongołowie, Słowianie, a także Persowie, Windowie i potem, gdy się już wyodrębnili w Wielkim Stepie, Turcy. Oto powyżej drobny fragmencik dowód tego przepływu wiedzy płynącej ze Skołoci do starożytnych plemion skańskich, które po przeprowadzce ze Skanii na ląd i zmieszaniu się z Kiełtami, Celtami i Słowianami utworzyły Germanię. Otrzymałem ten wycinek od Dobrosława Wierzbowskiego, który podobnych szczegółów na temat przenikania się kultur i różnorakich przemilczanych więzi wynalazł już bez liku. Jego pasję widać chociażby w artykule zamieszczonym na tych stronach o słowiańskich pisankach i zawartych w nich wspólnych słowiańsko-skołockich znakach, świętych symbolach wspólnej wiary przyrody. Powyższy fragment pochodzi z książki Wikingowie Jonathana Woodinga. Jak widać, wikingowie używali skołockich, czyli słowiańskich, technik zdobniczych i wzorów w swoim wzornictwie użytkowym. Oni wiedzą o tym lepiej niż my. Z całą pewnością też jeszcze w X i XI wieku importowali z Kaganatu sis chmiel i uczyli się wyrabiać dobre piwo. Bajanie, że piwo przyszło do Polaków z Niemiec jest typowo niemieckim ednciem w trąby barona Munchausena. Podobną nieprawda jest, że piwo porter, czyli ciemne, przywędrowało z Anglii za pomocą pradziadka mojej żony Juliana i Pagaczewskiego. Ciemne piwa warzono na Słowiańszczyźnie, w Wielkiej Scytii, a potem Wielkiej Sarmatii, już na jakieś 2000 lat przed Chrystusem. Julian Pagaczewski przywiózł z Londynu w XIX wieku jedynie technologię przemysłowego procesu warzenia piwa porter i jako pierwszy zastosował ją w swoim browarze pod Machiną naprzeciw krakowskiego Barbakanu. https://bialczynski.pl/2009/08/28/ kto myślnik się myślnik od myślnik kogo myślnik i myślnik czego myślnik nauczyl myślnik Germanie myślnik Skoloci myślnik Serbomazowie myślnik Słowianie ukośnik.